Dzień dobry, dzień dobry. Lecimy drugi odcinek, drugi odcinek odnośnie sprawiedliwości, sorry, bezprawia i niesprawiedliwości w sądach. Ja wiem, że według niektórych wyglądam jak przestępca i bandyta, no ale to w sądzie nie powinno mieć znaczenia, w końcu tam się liczy sprawiedliwość. Jasne. I prawo. <laughs> Oczywiście. Jak sprawię sobie nowy mikrofon, to postaram się przedstawić parę przykładów na dokumentach z sądu. Oprzemy się o sąd rejonowy w Jastrzębiu, sąd okręgowy, w którym było odwołanie od pewnej sprawy o wykroczenie w Rybniku i oprzemy się bardzo mocno o sąd rejonowy w Cieszynie. Bardzo. No to dobra, zaczynamy. Pamiętacie kwestię maseczek? Pewnie, że tak, bo to chyba każdy pamięta. Tylko niektórzy byli bardzo dużymi zwolennikami tych maseczek, a niektórzy, tacy jak ja, byli bardzo anty. Ale tu nie chodzi o to, kto z nas jest foliarzem, kto nie jest, kto jest zwolennikiem maseczek, kto nie, kto wierzy w straszną pandemię koronawirusa, COVID-a i tak dalej. Jak zwał, tak zwał. Tu chodzi o prawo. I nieistotne jest tu, że ja jestem koronasceptykiem. Bo jeżeli chodzi o konstrukcję prawną przepisów dotyczących noszenia maseczek, to nie było podstaw do karania ludzi inaczej. Nie było podstaw do ograniczania wolności ludzi poprzez nakaz noszenia maseczek, a co za tym idzie, nie było podstaw do tego, ażeby wystawić jakikolwiek mandat. A co za tym idzie, w momencie odmówienia mandatu nie było podstaw do jakiegokolwiek wyroku, jakiejkolwiek grzywny. I nie będę wyjaśniał, dlaczego tak jest, bo to robiłem przez długi okres obowiązywania maseczek. Robili to też niezależni specjaliści, bo pomińmy tutaj specjalistów rządowych, bo nawet jeżeli ktoś wydał opinię, która nie była spójna z tokiem myślenia rządu, to od razu był odrzucany. No ale jak to w Polsce? Myśl powiedzenia każdy chuj na swój strój. I tak w wielu sądach takie wnioski były po prostu umarzane. Ale zdarzały się też sądy, takie jak Sąd Rejonowy w Jastrzębiu-Zdroju, które niektórym osobom taką grzywnę przyklepały. Co więcej, nie dostałeś się bez maseczki do sądu na przykład rejonowego w Cieszynie, czy też w Jastrzębiu-Zdroju. W Bielsku już bez problemu. Co więcej, byle ochroniarz stojący w takim sądzie chciał zaglądać w twoje zaświadczenie o stanie zdrowotnym. I tu pytanie do pani prezes sądu w Cieszynie. Jak to się ma do RODO? <laughs>